Wielu producentów, którzy w swoim portfolio mają obudowy komputerowe, coraz częściej w swojej ofercie mają również modele ze szklanym panelem. Nie tylko z boku, ale również i z przodu. Wraz z efektownym oświetleniem R G B. O ile jest to zabieg bardzo przyjemny dla oka, ale niesie obawy związane z cyrkulacją powietrza. A jak to będzie w przypadku naszego dzisiejszego bohatera, którym jest aeroocool Quartz Revo? aeroocool Quartz Revo jest nowością, która w polskich sklepach pojawiła się kilka miesięcy temu. Jest to konstrukcja Mini Tower, mogąca pomieścić wszystkie typowe standardy płyt głównych, takie jak A T X, Micro A T X oraz Mini A T X. Obudowę w polskich sklepach kupicie za około trzysta trzydzieści złotych. Link oczywiście znajdzie się w opisie tego materiału. Obudowa z zewnątrz wyróżnia się głównie dwoma szklanymi panelami. Jednym standardowo z boku, drugim na froncie zakrywającym trzy sto dwudziesto milimetrowe wentylatory z podświetleniem L E D R G B. U góry znajdziemy natomiast panel z trzema portami U S B, niestety tylko jedno to U S B trzy zero oraz wyjście słuchawkowe oraz mikrofonowe. Kawałeczek za nimi znajduje się magnetyczny filtr przeciwkurzowy, który jest wygodny w czyszczeniu. Od spodu znajdziemy kolejny metalowy filtr, który zakrywa zasilacz. Niestety jest on już wsuwany i aby się do niego dostać, musimy podnieść lub obrócić obudowę. Całość stoi na ładnych, grubych, wykończonych chromowanym metalem stópkach. Materiały użyte do budowy to oczywiście szkło, plastik oraz metal. Blacha jest przyzwoitej grubości. Spasowanie całości robi dobre wrażenie. Szkło jest przyciemniane, co z oświetlonym wnętrzem obudowy daje bardzo fajny efekt. Przejdźmy do wnętrza. Konstrukcja jest dwukomorowa. W piwnicy znajdziemy miejsce na zasilacz, a kawałek dalej znajdują się dwie szufladki na dyski trzy i pół cala. Aby je zamontować, musimy całą konstrukcję wymontować, odkręcając pięć śrubek. Rozwiązanie może niezbyt wygodne, ale ma jedną swoją zaletę. Całość po zmontowaniu możemy zamontować bliżej wentylatorów, jeśli potrzebujemy więcej miejsca na na przykład kable od zasilacza. Z drugiej strony nie oszukujmy się, nikt dysków H D D nie wyciąga kilka razy w miesiącu, więc nie powinno to jakoś zbytnio nam przeszkadzać po zmontowaniu tego komputera. Wyżej nad zasilaczem mamy uchwyty montażowe dla dwóch S S D dwa i pół cala. Kolejne dwa zamontujemy wewnątrz obudowy od strony płyty głównej. Oczywiście ze względu na budowę frontu brak miejsca na napędy D V D. Wszystkie przewody do wnętrza obudowy od strony serwisowej przeprowadzimy przez dziesięć otworów na kable. Niestety bez żadnych gumowych przepustów. I tak jak wspomniałem wcześniej, zamontujemy tutaj płyty główne A T X, Micro A T X oraz Mini A T X. Na karty rozszerzeń otrzymujemy siedem slotów. Sloty są niestety wyłamywane. Plusem jakim znalazłem to jest to, że są one ażurowe. Karty graficzne zamontujemy tutaj o maksymalnej długości trzystu czterdziestu dwóch milimetrów, a chłodzenie o maksymalnej wysokości stu pięćdziesięciu dwóch milimetrów.
Obudowa na start wyposażona jest w cztery sto dwudziesto milimetrowe wentylatory. Trzy na froncie obudowy są wyposażone w oświetlenie L E D R G B zgodne ze wszystkimi popularnymi systemami podświetlenia na płytach głównych. Podłączone one są do huba, którego dostajemy w zestawie. Jeśli nie mamy płyty głównej z wyjściem R G B, oświetleniem sterujemy za pomocą przycisku reset na górze obudowy. Niestety w tym trybie personalizacja oświetlenia jest bardzo skromna. Dodatkowo te wentylatory mają kilka wad. Pierwszy problem jest związany z podświetleniem. Wtyki, które są odpowiedzialne za podłączenie do płyty głównej, otrzymujemy ją jako wtyczkę trzypinową. Przez co nie podłączymy całości do części płyt głównych, takich jak na przykład Tomahawk od M S I. Więc mimo wszystko posiadania wyjścia na MOBO zmuszony byłem skorzystania z wbudowanego kontrolera. Drugim, może trochę mniejszym minusem w mojej ocenie są przymocowane na stało wtyczki Molex, które sobie wiszą w środku, kiedy podepniemy je wszystkie pod płytę główną. Jeśli nam potrzeba kolejnych wentylatorów, producent daje nam możliwość zamontowania dwóch kolejnych na topie, sto dwudziesto lub sto czterdzieści milimetrów. Co do chłodnic, na przodzie zamontujemy chłodnicę o maksymalnej długości trzysta sześćdziesiąt milimetrów, a na topie dwieście czterdzieści. Montaż podzespołów nie jest tu dużym wyzwaniem. Miejsce na zabawę wewnątrz jest wystarczająco, ale to w współczesnych konstrukcjach nie jest już dużym wyzwaniem. Przeważnie najwięcej problemów sprawia ułożenie kabli z tyłu obudowy. W tym przypadku wszystko odbyło się bezboleśnie. Producent daje nam sporo małych przepustów, aby spiąć wszystkie kable do kupy. Przełożenie kabla zasilającego C P U też nie sprawia większych problemów. Jest on dobrze umiejscowiony i płyta główna go nie zasłania. Więc nawet po zamontowaniu płyty nie ma problemu z przeprowadzeniem go do wnętrza obudowy. Przejdźmy teraz do największej wady tej obudowy, czyli cyrkulacji powietrza. Jak wspomniałem, mamy na start cztery sto dwudziesto milimetrowe wentylatory. Pracują one ze stałą prędkością stu dwudziestu obrotów na minutę, przy czym są naprawdę ciche. Niestety powietrze, które muszą zassać, do wnętrza obudowy dostarczane jest przez małe otwory wokół przedniego panelu. Równie dobrze mogłoby ich tam spokojnie nie być. Po zdjęciu przedniego panelu temperatura karty graficznej spadła podczas grania o dziewiętnaście stopni, z osiemdziesięciu sześciu do sześćdziesięciu pięciu, co jest sporą różnicą. Niestety design wziął górę nad praktycznością, ale jest to coraz częstsze zjawisko. Na plus przedni panel bardzo łatwo zdemontować i nie są do niego doprowadzone żadne przewody.
Moving slower, frozen to these pieces without a shoulder to cry on.
Budowa ma swoje plusy, jak i minusy, które właśnie teraz wyświetlają Wam się na ekranie. Ale aeroocool'a poleciłbym raczej osobom budującym zestaw średniej półki wydajnościowej.
A to głównie ze względu na no, dość słabą cyrkulację powietrza, ale którą można poprawić dokładając dwa sto dwadzieścia milimetrowe śmigła na tobie. Na pewno wtedy cyrkulacja znacznie się poprawi. Obudowa na pewno przypadnie do gustu osobom ceniącej sobie klasyczny wygląd, no i oczywiście ubóstwiających podświetlenie L E D. Producent tutaj dał te trzypinowe wtyczki do kontroli z płyty głównej, więc w wielu przypadkach jesteśmy zdani tylko na kontroler zamontowany w obudowie. No a to na dzisiaj byłoby wszystko. Dajcie znać, jak Wam się podoba ta obudowa i czy byście jednak ją kupili, czy nie. Linki oczywiście, tak jak wspomniałem, macie do tej obudowy w opisie materiału. A teraz trzymajcie się. Cześć.